Odolanów to gmina położona w sercu Doliny Baryczy, jednej z największych dolin rzecznych w Polsce. To właśnie tutaj płyną rzeki Barycz i Kuroch, tworząc unikalny krajobraz przyrodniczy. Obszar ten objęty jest programem Natura 2000, a jego bogactwem są liczne gatunki ptaków, starorzecza i rozlewiska.
Odolanów ma bardzo ciekawe położenie. Jesteśmy w Dolinie Baryczy i naszym atutem są łąki odolanowskie, na których możemy spotkać bardzo ciekawą i unikalną roślinność. Tą roślinność też będziemy próbować introdukować do naszego miasta, żeby pokazać to, co dla nas najcenniejsze. W przyszłości mamy zamiar siać łąki kwietne, które będą też pokarmem dla zapylaczy, które są bardzo ważne dla naszego środowiska. Oprócz tego w tamtym roku rozłożyliśmy kilkanaście budek dla jeży po całym mieście, u nas w parkach. Cały czas próbujemy pracować dla środowiska, dla ochrony środowiska, bo to jest bardzo ważne dla całego społeczeństwa i dla ludzi, i dla zwierząt.
Ważnym elementem funkcjonowania gminy jest Odolanowski Zakład Komunalny. Powstał w 2013 roku, a dziś odpowiada m.in. za gospodarkę odpadami, utrzymanie porządku w mieście i na terenach gminnych oraz obsługę punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. W gminie obowiązują jasne zasady selektywnej zbiórki. Papier i tektura trafiają do pojemników i worków koloru niebieskiego, tworzywa sztuczne i metale do żółtych, bioodpady do brązowych pojemników zakupionych przez gminę, co zmniejsza koszty odbioru, a szkło zarówno kolorowe, jak i bezbarwne zbierane jest do zielonych pojemników. Popiół z kolei trafia do szarych kubłów. Odpady zmieszane zbierane są do osobnych pojemników, które nie muszą mieć konkretnego koloru. Od 2025 roku odzież i tekstylia mieszkańcy mogą oddawać wyłącznie do PSZOK-u w Raczycach.
PSZOK, czyli Punkt Selektywnej Zbiórki Odpadów Komunalnych, usytuowany jest w Raczycach w osadzie Biadaszki. Dostępny jest dla wszystkich mieszkańców gminy i miasta Odolanów. Punkt ten czynny jest we wtorki i czwartki w godzinach 10-18 oraz w sobotę od godziny 8 do 16. Aby skorzystać z PSZOK-a i oddać odpady, wystarczy okazać dokument potwierdzający, że jest się mieszkańcem gminy i miasta Odolanów.
W ramach kampanii edukacyjnej nasza gmina będzie rozdawać mieszkańcom kompendium wiedzy o ochronie środowiska, gdzie będzie zawarty indeks odpadów, gdzie każdy mieszkaniec będzie się mógł dowiedzieć, gdzie, do jakiego worka, pojemnika dany odpad powinien trafić. Nie tylko, że plastikowe butelki i puszki metalowe powinny trafiać do worków żółtych, albo że zeszyty, książki, gazety powinny trafiać do worków niebieskich, ale również taka wiedza, że porcelana trafia nie do szkła, a do odpadów zmieszanych, ponieważ ma inną temperaturę topnienia, albo zużyte papierowe ręczniki powinny trafiać również do zmieszanych, a nie do worków niebieskich.
I standardowy przykład opakowania wielomateriałowe, które również trafiają do worków żółtych.
Władze Odolanowa dbają także o jakość wód. Gmina od lat wspiera finansowo budowę przydomowych oczyszczalni ścieków. Do sierpnia 2025 roku przyznano aż 151 dotacji o łącznej wartości 302 tysięcy złotych.
Oczyszczalnia ścieków w Raczycach pracuje nieprzerwanie już od 12 lat i mimo tego, że pracuje bezproblemowo, a jakość ścieków oczyszczonych jest na najwyższym poziomie, zwiększona ilość ścieków, która wynikła w wyniku rozbudowy sieci kanalizacji sanitarnej, spowodowała przeciążenie bloku biologicznego. Oznacza to również, że na dzień dzisiejszy nie jest spełniona unijna dyrektywa ściekowa w zakresie oczyszczalni ścieków znajdujących się na terenie aglomeracji. Dlatego też stoimy przed ogromnym wyzwaniem modernizacji oczyszczalni ścieków, która będzie polegała na budowie dodatkowego drugiego reaktora biologicznego wraz z budynkiem dmuchaw oraz sieci międzyobiektowych.
Samorząd Odolanowa aktywnie walczy również o czyste powietrze. Od 2017 roku mieszkańcy mogą liczyć na dotacje do wymiany pieców. Do sierpnia 2025 roku przyznano 298 dotacji na łączną kwotę 852 tysięcy złotych. Od 2024 roku mieszkańcy mogą otrzymać dotację w wysokości 5 tysięcy złotych. Wcześniej było to 2,5 tysiąca. Odolanów inwestuje również w termomodernizację budynków użyteczności publicznej. Doskonałym przykładem jest ratusz, którego remont i modernizacja kosztowały ponad 8 200 000 złotych. Przedsięwzięcie sfinansowano ze środków własnych gminy oraz z dofinansowań zewnętrznych.
Jednym z dużych priorytetów dla mnie jest termomodernizacja obiektów należących do gminy. Jednym z takich obiektów jest właśnie budynek Centrum Wiara, Nadzieja, Miłość. Będzie tutaj przeprowadzone w przyszłym roku ocieplenie, wymiana okien, dołożone panele słoneczne. To wszystko ma wpłynąć na to, żeby budynek był bardziej ergonomiczny i dużo tańszy w utrzymaniu.
W gminie dynamicznie rozwija się także energetyka odnawialna. Dzięki niemal 50 milionom złotych pozyskanym z Krajowego Planu Odbudowy, Odolanów wraz z gminą Przygodzice i miastem Sulmierzyce dynamicznie rozwija międzygminny klaster energetyczny. Ponad 1,5 tysiąca mieszkańców otrzyma możliwość założenia instalacji fotowoltaicznych z magazynami energii, płacąc jedynie 10% wartości rynkowej netto oraz wartość podatku VAT.
W ramach klastra energii gmin Odolanów, Sulmierzyce, Przygodzice zamontowanej zostanie ponad 1,5 tysiąca instalacji fotowoltaicznych o łącznej mocy ponad 6 MW. Również każda instalacja zostanie wyposażona w magazyn energii o łącznej mocy ponad 10 MW. Oprócz instalacji prosumenckich zostaną zainstalowane również instalacje na budynkach użyteczności publicznej w każdej z gmin, zarówno w Odolanowie, Sulmierzycach, jak i Przygodzicach.
Odolanów pokazuje, jak łączyć dbałość o przyrodę z nowoczesnym podejściem do rozwoju gminy. Dzięki inwestycjom w wodę, powietrze, energię i gospodarkę odpadami mieszkańcy mogą być pewni, że ich gmina to miejsce nie tylko piękne, ale i ekologiczne.